Hej kochani, dziś Wam pokażę, jak obłożyć tort masą cukrową, przy okazji zrobić efekt marmuru oraz wykończyć tort, by miał ładny kancik. Do tego potrzebujemy oczywiście masy cukrowej. Ja używam firmy The Sugar Paste. Oczywiście użyjcie masy cukrowej, która Wam najbardziej odpowiada. Mogłam oczywiście zabarwić masę na kolor czarny, ale tutaj użyłam już gotowca. Jeżeli pod ręką macie tylko białą masę cukrową, zabarwcie ją na kolor czarny. Teraz mieszam białą masę cukrową z czarną. Nie musimy mieszać tego do połączenia kolorów, może zostać taki marmurkowy. Następnie biorę kawałek białej masy cukrowej, czarnej oraz tej szarej i mieszam. Masę tą zagniatam, rozciągam, składam w pół i znowu zagniatam, rozciągam i składam w pół. I tak parę razy. Mieszam masę do uzyskania fajnego efektu marmuru. Efekt już mniej więcej mi się podoba, tylko teraz w niektórych miejscach rozciągam tą masę, żeby jeszcze ładniej uwydatnić e, te kolory. Jak widzicie, tutaj palcem rozciągam, aby w niektórych miejscach były takie ładne przejścia. Następnie bierzemy się za rozwałkowanie tej masy. Najlepiej do tego użyć ciężkiego wałka, przez co um, tak dużo się nie napracujecie po prostu. Same zagniatanie masy czasami to jest niezłe ćwiczenie. Rozwałkowujemy naszą masę cukrową na około tak dwa milimetry, trzy milimetry góra. Musicie obracać tą masę, żeby jednak rozwałkowała się nam na wszystkie strony. Jeżeli zacznie Wam się lepić do blatu, możecie ją podsypać delikatnie mąką kukurydzianą. Sprawdzajcie sobie grubość i oczywiście możecie sprawdzić, która strona Wam bardziej się podoba, na której stronie jest ładniejszy efekt. Teraz bierzemy nasz tort i smarujemy tłuszczem roślinnym. Możecie również użyć do tego wody, ale ja wolę ten tłuszcz. Tort postawiłam na kawałku papieru do pieczenia. Zaraz zobaczycie dlaczego. Teraz nakładamy naszą masę cukrową, żeby z każdej strony było tyle samo. Z góry pozbywamy się wszystkich bąbelków powietrza. Następnie przylepiamy boki. I teraz delikatnie z każdej strony będziemy przylepiać masę cukrową. Jak robi się nam taka falbanka, rozprostowujemy ją i ładnie głaszczemy masę cukrową, przylepiając do tortu. Papier do pieczenia pozwala nam na swobodne przekręcanie czy przesuwanie tortu. I tak pozbywamy się wszystkich falbanek, aż cała masa cukrowa będzie przylegać do tortu.
Teraz obcinamy nadmiar masy cukrowej. Jak zauważyliście, nie obcinam przy samym torcie.
Te skrawki zagniećcie i włóżcie do folii, można je użyć do czegoś innego. Teraz używam dwóch takich plastikowych kawałków, nazywają się Cake Smoothers. Możecie użyć zamiast nich po prostu dwóch pacek. Takie packi do wygładzania tortów są powszechnie dostępne w każdych sklepach cukierniczych. I zabieramy się za szlifowanie naszego tortu. Jak możecie zauważyć, już pięknie powstaje nam kancik. Tą packę na górze po prostu trzymam, a drugą, tą po boku, dociskam lekko i szlifuję ten kant. Jeżeli czuję, że packa mi się przylepia, a wtedy podsypuję mąką kukurydzianą. I tak ładnie, powolutku szlifuję, że tak powiem, cały tort. Jak już jesteśmy zadowoleni z efektu, przylepiamy tort do podkładu. Ja tutaj użyłam odrobinę czekoladowego ganaszu. Ten ganache to jest tylko czekolada i śmietanka. Stawiam tort na podkładce, oczywiście przodem wybieram najlepszą stronę. I teraz zabierzemy się za obcinanie pozostałej masy cukrowej, która jest na samym dole. Do tego użyłam małego nożyka i po kolei obcinam każdy kawałek. I tak uzyskaliśmy bardzo piękny efekt marmurku, przy okazji piękny kancik. Jak zauważyliście, nie postawiłam tego tortu na samym środku podkładu, ale zobaczycie w następnym filmiku dlaczego. Oczywiście ze względu na dekorację, która będzie na tym torcie. Mam nadzieję, że przyda Wam się ten tutorial.